Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się kierunkowym mikrofonem Comica o symbolu C V M V P dwa. A więc zacznijmy od unboxingu. Po zdjęciu folii z kartonika i otwarciu pudełka ukazuje się nam woreczek z certyfikatem działania sprzętu, kartą gwarancyjną oraz instrukcją obsługi. Pod nim w pudełku na dole znajdziemy nasz mikrofon, a nieco wyżej znajdziemy osłonę przeciwwiatrową w postaci gąbki z widocznym logo Comica oraz pochłaniacz wilgoci. Do zestawu producent dodaje nam dwa sztywne uchwyty na mikrofon. Pierwszy z nich posiada gwint fotograficzny jedna czwarta cala oraz cold stopkę z przykręcanym blokowaniem. Drugi uchwyt posiada tradycyjny gwint mikrofonowy trzy ósme cala. W pudełku pod przegrodą znajdziemy jeszcze symetryczny kabelek X L R oraz kabelek X L R mini jack. Na spodzie kartonika znalazł się jeszcze skórzany pokrowiec na cały zestaw. Jeśli chodzi o uruchomienie mikrofonu, to wystarczy, że po jego wyjęciu z pudełka podłączymy mikrofon za pomocą kabelka X L R do rejestratora, miksera kamery czy interfejsu i zasilimy go za pomocą zasilania Phantom. Teraz zostaje nam tylko uregulować poziom dźwięku na naszym urządzeniu. Jeśli nasze urządzenie nie posiada zasilania Phantom, to możemy nasz mikrofon rozkręcić i umieścić w nim baterię R sześć lub akumulatorek o wielkości dwa razy A, co pozwoli na zasilanie i podłączenie mikrofonu bezpośrednio do komputera, transmiterów oraz kamer i aparatów, które nie posiadają zasilanego Phantomem wejścia mikrofonowego. Gdy używamy mikrofonu z baterii, na obudowie będzie się świecić niebieska dioda. I tu moja sugestia, jeśli nawet używamy mikrofonu na zasilaniu Phantom, warto taką baterię czy akumulatorek włożyć do środka, aby uniknąć drobnej wady, czyli metalicznego dźwięku ze sprężynki, która znajduje się w środku soketu na baterię. Mikrofon możemy zamontować na kamerze za pomocą dołączonego do zestawu uchwytu z cold stopką, którą wsuniemy w mocowanie w kamerze. Ale możemy też mikrofon zamocować, przykręcając go za pomocą Magic Armu. Ponadto nic nie stoi na przeszkodzie, by mikrofon zamontować na statywie z gwintem fotograficznym. Za pomocą drugiego uchwytu, który mamy w zestawie, mikrofon możemy zamontować na tradycyjnym statywie mikrofonowym, czy nawet na wysięgniku biurkowym, przy których znajduje się gwint trzy ósme cala. Przejdźmy teraz do testów. Jak sami słyszycie, głos do tego filmiku nagrywam właśnie za pomocą tego mikrofonu. Jestem teraz na dworze z tym mikrofonem i mam go podłączonego bezpośrednio do Zooma H sześć, który tak samo ten mikrofon zasila za pomocą zasilania Phantom. Wracając na moment do samego mikrofonu, na jego obudowie znajdziemy przełącznik, który włącza filtr górnoprzepustowy. Po włączeniu tego filtru mój głos jest nieco troszeczkę wyższy, pozbawiony właśnie troszeczkę mniej basu, no i jest nieco bardziej szeleszczący. Filtr oczywiście działa w tym mikrofonie na zasilaniu bateryjnym, jak i na zasilaniu Phantom. Jest to mikrofon kierunkowy, co oznacza, że również go możemy używać jako mikrofon reporterski. Ale możemy też uwolnić się od przewodów i używać go jako mikrofon bezprzewodowy za pomocą zestawu bezprzewodowego, który możemy podłączyć prosto do mikrofonu. No i w tym wypadku możecie usłyszeć właśnie, jak słychać zestaw Saramonic U W Mic dziewięć wraz z mikrofonem Comiki. Sprawdzę teraz charakterystykę kierunkową tego mikrofonu. Będę mówił teraz do niego na wprost i teraz właśnie mówię do niego na wprost.
No i teraz będę go delikatnie obracał i cały czas będę mówił, teraz już troszeczkę jest przekręcony, coraz bardziej go przekręcam, w tą drugą stronę będzie słychać odkurzacz sąsiadów, jak coś, więc coraz bardziej mnie będzie mniej słychać. Słyszymy dźwięk teraz troszeczkę nieco bardziej od tyłu, jeszcze bardziej przekręcam, no i sprawdzamy, jak słychać ten mikrofon zupełnie, gdy jest yy, od tyłu. Raz, dwa, trzy, sprawdzamy, jak słychać, no i teraz pewnie dźwięk będzie delikatnie powracać. Jak będę jeszcze go bardziej przekręcał, właśnie odkurzacz yy, zgasł. Sprawdzamy, jak słychać ten mikrofon. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. No i teraz jak idealnie wyceluję, to będzie pewnie słychać bardzo dobrze, idealnie prosto na mnie. No i w ten oto właśnie sposób słyszymy ten mikrofon, mikrofon kierunkowy. No i teraz jeszcze raz będę przekręcał. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Sprawdzamy, jak słychać ten mikrofon. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Sprawdzamy teraz kierunkowość tego mikrofonu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. No i jeszcze raz tutaj na mnie teraz skieruję. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. No i sprawdzamy teraz, jak tutaj słychać. A przy okazji sprawdzimy, bo teraz jestem bardzo blisko mikrofonu. Będę się teraz troszeczkę oddalał. No i będę mówił cały czas do mikrofonu. Jestem jakieś, powiedzmy, pięćdziesiąt centymetrów od mikrofonu. Teraz będę troszeczkę dalej, cały czas będę mówił. Jest to mikrofon kierunkowy Comica. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Jestem już około metra od tego mikrofonu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Sprawdzamy, jak słychać ten mikrofon z odległości półtora metra około. No i cały czas się będę oddalał. Sprawdzamy, jak słychać ten mikrofon. Właśnie odkurzacz się włączył. Sprawdzamy, jak słychać ten mikrofon kierunkowy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Sprawdzamy. Jestem już około dwa metry, ponad dwa i pół metra nawet. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Sprawdzamy, jak słychać ten mikrofon kierunkowy. Jestem na spokojnie ze trzy metry już ponad. Więc raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Sprawdzamy, jak słychać ten mikrofon z odległości czterech metrów około już. Więc sprawdzamy, jak słychać ten mikrofon. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. Jest to mikrofon kierunkowy, który oczywiście możemy zaczepić na tyczce i nagrywać dźwięk w swoich filmach z góry. Ale jak sami słyszycie, ten dźwięk właśnie jest teraz taki, jak jest. No może troszeczkę ja jestem i tak nadal za daleko, ponieważ jestem tutaj sam, ciężko mi to ustawić idealnie tak, jak być powinno. Mikrofon powinien być idealnie nade mną w odległości dwudziestu centymetrów, trzydziestu, tak aby był poza kadrem, tak to się robi na produkcjach. No ale jeszcze Wam mogę powiedzieć, że tak jak mówiłem przy innych mikrofonach, istnieje naprawdę niewiele mikrofonów, które cieszą się uznaniem przy produkcjach profesjonalnych. Na koniec postanowiłem też zrobić test ciszy i zegarka, na którym słyszymy, że szumy własne tego mikrofonu są na przyzwoitym poziomie. Myślę, że możemy podsumować ten odcinek, w którym widzieliśmy i nawet teraz słyszymy kierunkowy mikrofon Comiki V P dwa.
Na koniec przypomnę o drobnej wadzie, którą znalazłem, czyli o sprężynce wewnątrz obudowy, która powoduje metaliczny dźwięk przy uderzaniu. Dlatego pamiętajmy, by do środka włożyć baterię lub akumulatorek, co rozwiąże ten problem. Ale dodam jeszcze ciekawostki, że do tego mikrofonu opcjonalnie możemy dokupić futrzaną osłonę przeciwwiatrową, a także elastyczny uchwyt na mikrofon. Myślę, że będzie to wszystko w tym odcinku, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, no i trzymajcie się cieplutko. Do następnego odcinka.